Witajcie wszyscy, ja jestem Piotrons Wielki i dzisiaj będzie odcinek z oceniania waszych prac, które nadesłaliście mi na moją grupę na Discord, na którą was oczywiście serdecznie zapraszam, tak jak zapraszam was do zasubskrybowania tego kanału, bo dawno tego nie mówiłem i pewnie już przez długi czas nie powiem, ale teraz myślę, że... A w ogóle nie. Nie będę tego robić, bo ostatnio był taki przyrost i może to niektórych zdziwić, że pewnie ale multikonta. Nie. Po prostu wysłałem paczkę do Kamila Nalepy i to jakoś tak rozkręciło mój kanał, bo on to pokazał oczywiście na odcinku. Ale dobrze, yy, mieliśmy oceniać te grafiki. Zaczynajmy. Dobrze, jesteśmy tutaj już i zacznijmy sobie od e, tego rendera, od użytkownika. Spadło mi światło. Od użytkownika y, C T X. Nie, jak, jak to się w ogóle czyta, bo tutaj jest tak napisane, bo to jest napisane, że tak C T X, tak, dobrze, ja to czytam, C T X. Nie wiem, od czego to jest skrót. Yy, ale ja się nie znam na renderach, ja w ogóle nie mogę nic o nim powiedzieć, ale tak dla mnie to super wygląda. W ogóle dla mnie te rendery takie, gdzie jest jakiś wyraz twarzy, jest glow dodany do tego miecza, to dla mnie jakiś fajny ruch i, i z cieniami yy, fajnymi, a nie taki suchy, to one tak dla mnie super wyglądają, że ja bym tutaj dał dziesiątkę, ale ja się nie znam na tym, więc no nie wiem. Nie wiem, ale się domyślam, że jest to dobry, że jest to dobry render. Tutaj nawet napisałem dnela, powinno być ladne, a tak naprawdę to ładne. Tutaj nawet napisał congratulations. To jest oczywiście nie jest grafika, to jest oczywiście GIF. Dalej mamy Kitu lol tyla. I teraz tak. Po pierwsze, wymaż tą teksturę tego czegoś, nie wiem, ale tutaj straszliwie na tym obrazku, w tym miejscu mm, mm, widać teksturę, którą nałożyłeś. To jest tekstura z Afterpacka. Wiem, często jej też używam na moich miniaturkach, patrz. Mogę ci pokazać nawet na moim kanale. Ale jak ja tego używam, o, tutaj na przykład użyłem, znów mi lampa spadła. A jak ja tego używam, w ogóle nie patrzę na wcześniejsze miniaturki, ja odtąd zacząłem tak y, dobrze y, z grafiką y, funkcjonować, a odtąd w ogóle miałem Photoshopa, więc <laughs> nie, nie, nie martwcie się.
Jeżeli te grafiki są mniej efektowne niż te, albo przynajmniej są słabsze. Ale w ogóle wracając do tematu, dziś mam tutaj tą samą teksturę z After Packa, ale musisz ją wymazać z napisu, musisz ją wymazać ze swoich głównych źródeł, na których pracujesz, ponieważ ym, to straszliwie odwraca uwagę od treści. To naprawdę kuje mnie w oczy, może tylko mnie, jestem wyczulony na takie rzeczy, ale naprawdę nie, nie jest to dobre dla pracy, tak samo jak wymasz tą teksturę z tego screena, z tego, z tych napisów. Po prostu musi być czysty napis, a, po, a i tak, a pod nim niech będzie ten, ta, ta cała tekstura. I dalej. Dlaczego się jeszcze przyczepiam? Jeżeli robisz odcinek z tego, że stworzyłeś serwer dla swoich widzów, to nie dawaj screena z Minecrafta, bo to nie pasuje, to straszliwie nie pasuje i myślę, że mógłbyś zrobić przynajmniej jakiegoś screena z jakiegoś, z jakiegokolwiek serweru i to żeby było bardziej tematyczne niż ta y, grafika z Minecrafta. No chyba, że chodziło ci o to, że to będzie minecraftowy serwer i to miała być taka lekka zdrada, y, jaki to będzie, w sensie nie zdra... No chyba, że chciałeś po prostu zdradzić w miniaturce, czego będzie dotyczyć serwer w niestandardowy sposób, ale no to już mm, twoja sprawa. Mm, ja bym dał jednak tutaj jakiś screen z, z właśnie y, twojej grupy Discord. <clears throat> Dalej mamy y, napis i teraz ja wiem, że tutaj jest O zamknięte i że nie mogłeś zbliżyć tych napisów do siebie, ale czasem robi się takie zabiegi, że są w grafice, najważniejsza jest grafika i w grafice są rzeczy ważne i ważniejsze, tak jak w książce najważniejszy jest tekst, więc nie będzie się go zmieniać dla dekoracji, tak w grafice nie można mm, poświęcać mm, wyglądu dla napisu, no w sensie musi być napis, musi, nie może, nie może być innego kontekstu, jeżeli, mm, o, o, jeżeli tak, nie może być innego kontekstu niż z tego, niż zamierzacie, bo to by po prostu nie miało sensu, bo po co się robicie tą grafikę. Ale myślę, że taka zamiana U zamknięte na O byłaby dobrą zmianą, bo każdy by wiedział, o co chodzi, a praca by nie straciła. I czasem takie zabiegi warto zrobić. Tak samo jak w książce usunie się część dekoracji dla tekstu. Yy, tak samo w grafice dla, dlatego, tak samo, nie wiem, no są różne przykłady, tak? Możecie tego, tych przykładów mnożyć i, i w ogóle, ale no niech ten jeden przykład posłuży nam za główny. No dobrze, dalej, bo ja się tutaj zagadałem za, na tą pracą, a mógłbym jeszcze o niej gadać milionami lat. Od tego samego użytkownika, którego za nic nie wiem, jak nick wymówić. Dobra, ten baner nie jest ładny. Przepraszam, ale nie jest ładny. Ale dobrze, że się starasz. Jakby Kingu F N. To jest baner dla Kingu F N. Po pierwsze. Kurczę, no niech ta lampa mi nie spada cały czas. Bo ja sobie tak świecę, bo ja mam sobą kamerkę internetową i ona już tam w ciemności się gubi. Kingu F N. I ten napis, szczerze mówiąc, yy, zbyt bardzo zlewa się z tłem. Yy, w sensie w banerze, przynajmniej według mnie, powinna być powinien być pewien schemat. Jeżeli na przykład yy, to jest baner dla kogoś, a jest to baner dla kogoś, to wyróżniać się musi yy, ten człowiek, żeby żebyś nie patrzył na baner i widział po prostu kształty, napisy, tylko musisz wyodrębnić najważniejsze rzeczy. Ten napis Kingu F N właśnie musisz wyodrębić. Wyodrębnić, znaczy się. Ponieważ on jest najważniejszy, ty robisz dla tego Kingu F N, to jest jego kanał, on jest najważniejszą tutaj osobą, tak? Tak samo ten render, jeżeli ten render jest jego znakiem rozpoznawczym, on tym renderem gra, to on też powinien być tak obrobiony, aby po prostu wyróżniał się z, z, z tła. Po to jest właśnie kontrast, żeby kontrastował z tłem. Poza tym można było to bardzo dobrze wykorzystać, ponieważ masz czarno-białe tło, od którego nie trudno cokolwiek oddzielić. Dalej para nie pasuje. A tak samo jak do całego stylu tego nagle nie pasuje wyspa i tabliczka w dwóch innych stylach. Ale bardzo dobrze, staraj się, próbuj nowe style i weź to, co ja do ciebie mówię teraz do, do tam, do, do mózgu, do, ser-, do serca. Nie wiem, zależy czym robisz grafiki, no ale myślę, że i tym, i tym po części. Dalej. Dobra, pominiemy, bo to jest znowu jego praca. Tu jest kolejny render od C T X, więc ja znowu to pominę. Od, znowu od tego samego. Okej, mamy tutaj innego człowieka, Piotrullo. Mm. I teraz ten baner również tak średnio mi...
Mi powiedzmy siada, tak potocznie mówiąc, bo napis dobrze zgrywa się z tłem i to jest dobra rzecz, którą zrobiłeś i to bardzo szanuję, za, z, ale na przykład patrz na te social media. One powinny być na tej samej wysokości, co yy, loga tych social mediów. Te social media najlepiej jakbyś zrobił w kolorze biało, znaczy w takim jak tło. Wystarczy, że weźmiesz Paint Bucket Tool i tam pomalujesz albo coś, ale tak też jest ok. Ale przede wszystkim przesuń te napisy nick, aby były na wysokości tych lóg i pomniejsz je trochę, mm, ponieważ nie będzie przyciągać uwagi napis, lecz ikonka, ponieważ to ona jest bardziej kolorowa. A potem dojdzie się do napisu. Tak przynajmniej mój mózg działa. Dalej mamy rendera, którego absolutnie nie widać, więc jeżeli jest to twój znak rozpoznawczy, to powinien on być za napisem albo przed napisem. Ile ten, ten napis w ogóle ma liter? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No to powiedzmy, że, że cztery litery po jednej stronie i pięć liter po jednej, to, to już w takim długim napisie może nie być zauważalne. I tak po środku na przykład ten render. <clears throat> No, jest dużo kombinacji. Dalej, to tło wydaje mi się, że nie jest twoje, a jeżeli jest, to bardzo cię przepraszam. A jeżeli bierzecie tła z internetu, to teraz mówię do wszystkich, to starajcie się je jakoś przerobić, bo to dodaje oryginalności waszej pracy. Zamaszcie je, dajcie jakiegoś Gaussian blura, blura mm, ściemnijcie je, nie wiem, zróbcie czarno-białe chociażby. Jest naprawdę dużo kombinacji. Dobra, dalej. A patrzcie, tutaj skradł, tak? Warn Piotr, branie pracy z internetu. Nieładnie. Tutaj jest znów od Kitu, no poczekajcie, dalej sobie przewinę. Okej, nowy użytkownik. Go jeszcze tu nie było. Danioski. Mm, ocena. Top dziesięć czcionek dwa. I od razu czcionka, którą napisałeś, top dziesięć czcionek, jest tak... Ten odcinek jest przez nią tak wiarygodny, ona jest tak świetna. Napisz mi, jak ona się nazywa, bo wiem, że Osky też taką robi, więc ty chyba też jesteś mobilnym grafikiem, bo tutaj wyczuwam taki styl Oskiego, on jest mobilnym grafikiem. Zresztą link w opisie oczywiście. Nawet jesteś Dań Osky, tylko że tamten jest przez y. Y, Tę, tą dwójkę można by bardziej dopasować jak gdyby do tego, ale nie. Ja się nie przyczepiam, bardzo ładna praca, przejdźmy dalej. To już nawet nie ma co komentować, no nie. Dobra.
Mm, o patrzcie, a w ogóle y, chcę zareklamować y, bota, naszego ad-, tutaj administratora i, i bota Mpox. Bo Mpox jest botem naszym serwerowym i na początek ym, troszkę mi się nie podobało to, że on jest taki zbyt sztywny, że jeżeli oceny są nieprawidłowe, skontaktuj się z bot developer albo T F Mike, bo no wiecie, no to jest takie dziwne, że masz nieprawidłowy gust. Jeżeli oceny są nieprawidłowe, y, skontaktuj się z, więc <laughs> no raczej nie, no raczej każdy powinien głosować. Nie pozwólcie, aby gust artysty wpływał na wasz gust. Możecie jedynie się inspirować jego gustem, bo macie swój gust i nie ma co się oszukiwać, tak? No dobra, no ale już w ogóle pomijając ten wątek, Mpox, ten bot, on jest niesamowity, a to dlatego, że zaprogramował na, na go właśnie Mike, który jest świetnym adminem i wbijajcie do niego na kanał, link w opisie, już go któryś raz reklamuję. Jest to oczywiście hiegiso, ale naprawdę on naprawdę włożył w tego bota dużo pracy, chyba. I myślę, że to jest jeden z powodów, dla którego powinniście wbić na ten serwer jak najszybciej. Ten bot jest naprawdę niesamowity. Dalej. Ale jeszcze jedno, jeżeli dołączycie na nasz serwer, to mogę wam pokazać moją korespondencję z botem, jakkolwiek to nie zabrzmi. I patrzcie, wchodzimy sobie, tutaj mamy Mpoxa. Napiszemy do niego kropkę, żeby wejść na jego czat. I teraz tak. Napisał: witaj Enterprises. Bo ja kiedyś miałem na imię na Discordzie Enterprises. Zauważyłem, że jesteś właścicielem serwera, na którym jestem. Jesteś pierwszym serwerem, który mnie posiada. Za podziękowanie daję twojemu serwerowi wersję premium za darmo na zawsze. Masz teraz dostęp do wszystkich komend. Dziękuję. I chyba to mówi samo za siebie. I chyba mówi to samo za siebie. No, jest to naprawdę niesamowity bot. W sensie, no, Czy, jeżeli dołączycie do nas, będziecie mogli używać wszystkich? Chyba tak mi się wydaje. Ale patrzcie, ja nie mam premium, ja nie mam premium. Mike ma chyba premium. Yy, ale patrzcie, mogę napisać jakąkolwiek chcę. Widzicie, jak wchodzę sobie tutaj w emotki, to widzicie, to są emotki Graphics Parasite, czyli mojego serweru. I widzicie, i mogę używać, to są emotki premium, jak na przykład kekw yy, i tak dalej, i tak dalej. No, naprawdę. Ale nie wiem, czy tutaj też nie ma jakichś ogół... Tak mi się wydaje chyba, że tak działa, bo to są... To chyba są nasze emotki takie... To są animowane, no nie? Nie wiem. To są chyba... Nie wiem. Tak mi się wydaje. Nie wiem, tak mi się wydaje, że to ci chyba daje, bo patrzcie, ale tutaj jak zjeżdżam, to nie mogę. Ale to chyba... Poczekajcie, o co chodzi. Wystartuj z Discord Nitro, aby używać animowanych emocji... Emo... Patrzcie, no to on mnie oszukał, Mpox. Poczekajcie. Co, co się sta- stało? Nie wiem. Aha! Nie wiem, może to są jakieś ogólne nitro? Nie wiem, poprawcie mnie w komentarzach, ale z tego, co wiem, z tego, co napisał... Kurczę, no spada ta lampa. Yy, do mnie na razie yy, wydaje mi się, że będą tutaj jakieś funkcje nitro. No nie wiem, no jeżeli to, co on do mnie napisał... Ja nie jestem też jakimś świetnym Discordowcem, no umiem tam zrobić parę rzeczy, no ale wiecie... Nie wiem, jeżeli się mylę i on tak naprawdę nie daje, tylko robi coś innego, to napiszcie mi w komentarzach. Ale dobra, dalej, dalej, dalej. O, patrzcie, mamy tutaj kolejną grafikę. I szczerze mówiąc, podoba mi się ona, ale powiedz mi, jeżeli masz żółte napisy, to czemu dajesz pomarańczowe światło? To by było z po prostu żółtym światłem. A tak to jest no troszkę słabsze, ale i tak nie odejmuję pracy, no sami sobie ją ocencie. Ja oceniam na pięć lub sześć, ale jako że dzisiaj zawyżamy pracę, no to oczywiście osiem. Dobra, kolejna praca. Tutaj będą kolejne dwie prace ostatnie. I tak, Detox Design Life Among Us. O tak, impostor zabił crewmate'a, tak? Mm, I tak. Je, wszystko fajnie, tylko jedna rzecz mi tutaj frachuje. Poczekajcie, otworzymy sobie na większym. Tak, patrz. Yy, masz tutaj źle wyciętą, źle wyciętą tą całą postać, widzisz? Masz tutaj mm, Takie białe przy tym to jest, mm, że pewnie z białego obrazka wycinałeś i nie wiem, czy ty robiłeś to, nie, nie wiem, ale źle wyciąłeś to. A tak poza tym to bardzo fajna praca. I nie będę mówić już fajna, bo to jest tak nadużywane słowo, już naprawdę. Ale trzeba przyznać, że praca tak ogólnie to bardzo ładna i na pewno jakbym był tam graczem Among Us, to bym w to wkliknął, bo to po prostu wygląda klikalnie i tyle. Coś w tym takiego jest. Według mnie. Dobra, tutaj kolejny baner od C T X. To już będzie dzisiaj ostatnia praca. Tam są jeszcze prace, ale no myślę, że dotąd dzisiaj sobie dojedziemy. Tam są, jest chyba jeszcze jedna albo dwie prace. Ale poczekajmy, aż zbierze się więcej, to może zrobimy drugą część. Tekst mamy tutaj, czyli to jest taki jak gdyby yy, baner, który można sobie chyba użyć. Nie wiem, tekst, tekst, tekst. I napis chyba też jest zrobiony w jakimś programie trzy D, no nie? Nie wiem, bo on też, ten grafik też jest na grupie właśnie Oskiego i on się tam go pytał, czy to jest zrobiony napis w... Dobra, nie wnikam, możesz mi napisać w komentarzu, w każdym razie praca jest... Tutaj napisałem na osiem, ale jeżeli się podnosimy, to wycenię to na dziesięć, więc naprawdę bardzo spoczko. I czegoś też więcej, no czujna administracja, która zaprogramowała bota. Yy, ogólnie yy, czujna, widzicie, dosłownie nawet sprawdza pracę, które przesyłacie i myślę, że serwer jest naprawdę, jeżeli jesteście grafikami, to serwer jest godny uwagi. I jeżeli dołączycie, to oczywiście zostaniecie świetnie przywitani na kanale Przywitanie. Ale to już by było dzisiaj na tyle. Ja idę montować.